Próbujemy wracać małymi dość kroczkami do pewnych zachowań, które zostały wszelkiego rodzaju wprowadzonymi przepisami ograniczone. Chodzi mi to głównie o to, że od dnia dzisiejszego udostępniliśmy mieszkańcom plac targowy do tego, aby mogły odbywać się 3 razy w tygodniu, tak jak do tej pory, bazarek. To jest plac, który jest własnością gminy i my jako gmina ponosimy pełną odpowiedzialność za sposób funkcjonowania. Stąd też zwracamy się do wszystkich mieszkańców o bardzo racjonalne korzystanie w taki sposób, jak się korzysta również z robienia zakupów w innych sklepach, czyli przede wszystkim stosować się do zarządzeń tych, którzy będą kierowali ruchem na tym bazarze. Będą również wyznaczone ilości osób, które jednorazowo będą mogły wchodzić, no i oczekiwanie z zachowaniem odstępów takich, jakie są wyznaczone w przepisach, czyli minimum 2 metry od siebie, oczekując na wejście na teren placu targowego. Wracamy również do uruchomienia tak zwanego PSZOK-u, gdzie mieszkańcy będą mogli swobodnie przywozić, tak jak do tej pory, swoje różnego rodzaju niepotrzebne rzeczy, ale też i odpady, pobierać worki. PSZOK będzie działał tak, jak działał przed ograniczeniami, natomiast no, będzie regulamin, który będzie wymagał tych wszystkich spraw związanych z zachowaniem odległości, z zachowaniem ilości osób, czyli jedna osoba na placu, pozostali czekają, aż ta osoba zda swoje rzeczy, chyba że rzeczy, które będą zdawane, będą wymagały od mieszkańców większej ilości, typu jakieś gabaryty, to wtedy będzie to taka ilość osób możliwa, będzie mogła wejść na plac, jaka jest niezbędna do tego, żeby te rzeczy przenieść. Natomiast pozostali również będą oczekiwali w kolejce na to, żeby wejść na plac. Wszędzie będą udostępnione płyny do dezynfekcji rąk, zarówno na bazarku, jak i na PSZOK-u, tak aby były spełnione wszystkie normy sanitarne, które nas w tej chwili obowiązują. Odmrażamy również i udrażniamy troszeczkę zgodnie z zaleceniami i przepisami możliwość odwiedzania przez mieszkańców Urzędu Miasta Marki. Do dyspozycji państwa w tej chwili będzie na pewno Urząd Stanu Cywilnego, Wydział Spraw Obywatelskich, czyli dowody osobiste. Będzie można również dostać się, jeśli chodzi o obsługę, w Wydziale Planowania i w tych wydziałach, gdzie są potrzebne zaświadczenia. Ale tutaj mamy gorącą prośbę. Wszyscy ci, którzy mogą te rzeczy załatwić poprzez ePUAP czy drogą elektroniczną, nadal bardzo prosimy w trosce o zdrowie i państwa, i naszych pracowników, aby maksymalnie korzystać z drogi elektronicznej bądź też z ePUAP-u, żeby te dokumenty mogły wpływać. Natomiast takie możliwości zgodnie z rozporządzeniem wprowadziliśmy i one już obowiązują. Także Urząd Spraw Obywatelskich, Urząd Stanu Cywilnego, wydziały, gdzie są potrzebne zaświadczenia, Odbywa się to oczywiście w sposób kontrolowany, ale dzisiaj już możemy powiedzieć, że pomału uruchamiamy i przywracamy no, pewne takie namiastki normalności.